Legia rzeczywiście ma najlepszą kadrę w lidze, największy potencjał generalnie, ale nie ma kto tego ułożyć, tej układanki. No, ewidentnie Michał Żewłakow zawinił przy, przy wyborze trenera, no nie zawinił przy transferach, no bo każdy był zachwycony tym okienkiem, szczególnie jego zakończeniem. No teraz też ten wybór trenera trwa zdecydowanie za długo i będzie trwał jeszcze dłużej prawdopodobnie. Tak jak mówisz, nic się nie zapowiada na to, żeby to nastąpiło szybko. Raczej zastawialibyśmy się, że do końca tego roku drużynę poprowadzi Astis, który właśnie jeszcze żadnego meczu nie wygrał. Więc tak, no nie ma kto ułożyć yy, nie ma kto ułożyć tak naprawdę takiego, można powiedzieć, na papierze samograja, gdzie tu jest kilku reprezentantów polskich yy, byłych, którzy aspirują ciągle do, do powrotu do tej kadry, jak Szymański, Piątkowski. Mamy obecnych reprezentantów Wszołek, Kapustka, więc Kacper Urbański. Mamy naprawdę dużo jakości, yy, jeśli chodzi o samych zawodników, tylko problem jest z tego ułożeniem.